Witaj na kanale Fundamenty Wiedzy. Dzisiejszy odcinek poświęcę płytom fundamentowym. To temat, który budzi ogromne emocje i narosło wokół niego mnóstwo mitów. Dowiesz się dokładnie, kiedy płyta ma sens, jak ją poprawnie wykonać i na co zwrócić uwagę na każdym etapie. Zapraszam Cię na kompletny przewodnik po płytach fundamentowych. Nagrywam ten film po to, aby uzmysłowić inwestorom, jak bardzo płyty są źle wykonywane. Jak jeszcze nie były tak popularne, brały się za nie firmy, które głównie w tym się specjalizowały. Teraz płyty robią wszyscy i większość popełnia te same błędy. Najpierw projektowe, a później dokładanie wykonawczych. Skutki to m.in. podmyte fundamenty, więc warto mieć jakąkolwiek wiedzę w tym temacie, a po tym filmie, jeśli choć trochę zostanie w głowie, to już połowa sukcesu. Za chwilę poznasz najpoważniejsze błędy występujące przy budowie płyt, później opiszę, jak w takim razie powinny wyglądać. To część pierwsza z dwóch. W tej poznasz 10 typowych błędów przy projektowaniu i wykonawstwie płyt fundamentowych, a w kolejnym omówię dokładnie, jak ją prawidłowo wykonać krok po kroku. Zaczynajmy. Mit taniej i szybkiej płyty. A zaczniemy od podstaw, ale przede wszystkim od rozwikłania mitu, który powstał w ostatnich latach. W mediach społecznościowych, na forach i grupach budowlanych rozgorzała prawdziwa moda na płyty fundamentowe. Czytamy wszędzie, kopania w ziemi praktycznie nie wymaga, jest bardzo prosty w wykonaniu i do tego taniuśki. Można go zrobić w ekspresowym tempie. Podobno jednego dnia zdejmujemy humus, następnego układamy zbrojenie, a jeszcze kolejnego lejemy beton. Brzmi kusząco, prawda? Problem w tym, że to mit i to mit bardzo niebezpieczny. Prawda jest taka, płyta fundamentowa to rozwiązanie wymagające większej dyscypliny wykonawczej niż tradycyjne ławy. Dlaczego więc o tym mówię? Bo jeśli zdecydujesz się na płytę, musisz wiedzieć, że nie jest to droga na skróty. To technologia precyzyjna, wymagająca wiedzy i doświadczenia. A błędy w fundamentach są praktycznie niemożliwe do naprawienia i będą Cię prześladować przez cały okres użytkowania budynku. Kiedy w takim razie płyta ma sens? Powiedzmy sobie najpierw, że prawidłowo wykonana płyta zaczyna się od prawidłowego projektu. Bez tego wykonawcy zaczynają robić po swojemu. Niestety takich projektów jest niewiele. Rysowane są bezmyślnie, a potem bezmyślnie wykonywane. Coś czuję, że za kilka lat będzie wysyp narzekań w internecie na temat płyt. Płyta fundamentowa ma swoje miejsce w budownictwie. Sprawdza się doskonale w trzech sytuacjach. Po pierwsze, słabe grunty. Gdy masz do czynienia z gruntem o niskiej nośności, płyta rozkłada ciężar budynku na znacznie większej powierzchni niż ławy. To często jedyne racjonalne rozwiązanie, bo alternatywą są pale lub wymiana gruntu, co jest ekstremalnie drogie.
Po drugie, wysoki poziom wód gruntowych. Tradycyjne ławy wymagają głębokich wykopów, często poniżej poziomu wody. Oznacza to konieczność odwadniania, igłofiltry, pompowanie, koszt i komplikacje. Płyta wymaga tylko krótkiego pogłębienia, zwykle 50-70 cm na zdjęcie humusu. Po trzecie, tereny podmokłe. Tu płyta także jest naturalnym wyborem, z tych samych powodów co przy wysokim poziomie wody. Przy takim terenie jest szansa, że będzie trzeba zastosować jeden z typów fundamentów pośrednich. Jeśli nie masz żadnego z tych problemów, zastanów się dwa razy. Tradycyjne ławy są prostsze, pewniejsze i równie trwałe, a nawet trwalsze, gdy są poprawnie wykonane. Zanim przejdziemy do konkretów wykonawczych, musisz zrozumieć dwa fundamentalne zjawiska fizyczne, z którymi każdy fundament musi sobie poradzić. Uciekające ciepło i podciągająca woda. Zjawisko pierwsze: straty ciepła. W polskim klimacie zimą grunt przemarza do głębokości od 0,8 metra do 1,4 metra, zależnie od regionu. To oznacza ciągły odpływ ciepła z Twojego domu do gruntu. Jeśli fundament nie jest poprawnie zaizolowany, system grzewczy musi kompensować te straty. W efekcie masz dużo wyższe rachunki za ogrzewanie przez całe życie budynku. Co gorsza, wychłodzona podłoga przy styku ze ścianą może osiągnąć temperaturę poniżej punktu rosy. Wtedy para wodna z powietrza skrapla się na powierzchni, co powoduje rozwój pleśni, ale takiej, której nie widać na pierwszy rzut oka. O temperaturze punktu rosy nagram oddzielny odcinek w serii o fizyce budowli. Jest to termin często rzucany, a przez większość nierozumiany. Zjawisko drugie: podciąganie kapilarne. W gruncie zawsze jest wilgoć. Nawet jeśli podczas budowy widzisz suchy piasek w wykopie, to złudzenie. Po zasypaniu fundamentu natychmiast tworzą się kapilary między ziarnami piasku. Woda z głębszych warstw gruntu jest podciągana ku górze, po prostu jak w gąbce. Co się dzieje, gdy woda dotrze do betonu? Jeżeli nie masz opaski przeciwwysadzinowej, to zimą zamarza, zwiększając objętość nawet o 8%. Rozrywa strukturę betonu i to nazywamy korozją mrozową. W miejscach, gdzie jest ciepło, ale wilgotno, rozwijają się pleśnie i grzyby, czyli korozja biologiczna. Natomiast o tym zapomina większość. Beton nie jest odporny na związki znajdujące się w pozornie czystej, a nawet czystej wodzie. Mówi się często, że beton lubi wodę, ale trzeba pamiętać, że tylko w fazie hydratacji. Później po prostu mu szkodzi. O tym, co dzieje się z betonem w kontakcie z wodą, nagrałem właśnie ten odcinek. Zapraszam Cię serdecznie. Dlatego właśnie każda płyta musi mieć dwa systemy: skuteczną termoizolację i skuteczną hydroizolację. Nie można traktować ich oddzielnie. Zawilgocona termoizolacja traci swoje właściwości. Źle ocieplona płyta kondensuje wilgoć. To jest błędne koło. Gdzie lokować w takim razie ocieplenie?
Ocieplenie płyty możemy lokować w dwóch miejscach. Mamy termoizolację pod płytą oraz termoizolację na płycie. Obydwa rozwiązania mają swoje plusy i minusy. Są to bardzo różne rozwiązania i na inne ich wady i zalety należy spojrzeć, kiedy jakiś wybieramy. Bardziej energooszczędny jest wariant z ociepleniem pod płytą, ponieważ nie występują tu mostki cieplne, tak jak w drugim wypadku. Możemy natomiast taki mostek mocno ograniczyć poprzez dodanie pierwszej warstwy ściany z betonu komórkowego, o czym mówiłem przy okazji tego filmu. Zapraszam Cię do obejrzenia. Technologia, jak i funkcje te same. Który wariant w takim razie jest lepszy? Wszystko zależy, na czym nam zależy. Przy termoizolacji pod płytą, a wiem, że takie rozwiązanie jest wybierane najczęściej i przy okazji popełnia się najwięcej błędów, mamy zminimalizowane mostki. Natomiast takie posadowienie jest trudniejsze, gdyż cały ciężar opiera się na styropianie, co może powodować efekt pływania budynku. W takim należy zwrócić szczególną uwagę na równomierne obciążanie budynku, tak samo w trakcie budowy, jak i przy użytkowaniu. Co ciekawe, mamy teraz wysyp technologii z kształtkami styropianowymi, na co chciałbym zwrócić szczególną uwagę, gdyż niektóre rozwiązania systemowe w tym wariancie wykonane są ze styropianu EPS, a nie XPS, co jest sporym błędem. Takie szalunki tracone w pionie nie dają możliwości wykonania skutecznej i szczelnej hydroizolacji, której tak nawiasem mówiąc nie przewiduje gruba większość projektów. To rozwiązanie wymaga większej staranności w wykonaniu oraz w tym wypadku nie należy rezygnować z betonu podkładowego. Zgadza się, układanie styropianu na gołej ziemi to pomysł moim zdaniem, który jest co najmniej nielogiczny. Co nam daje taki beton podkładowy? Przede wszystkim to, że na nim powinniśmy wykonać naszą hydroizolację i nie w postaci folii budowlanej, a porządnej, jednej z opisanych w tych odcinkach, o masach KMB oraz o hydroizolacji cementowej. Zapraszam. Co w takim razie z drugim rozwiązaniem? W tym wypadku możemy zrezygnować z betonu podkładowego, a samą hydroizolację przenieść na płytę. Budynek stoi na płycie, która znajduje się na dobrze zagęszczonym podłożu i sam jest nieporównywalnie stabilniejszy. Ma takie posadowienie swoje minusy, czyli spory mostek cieplny na styku płyty i warstwy ściany. Wybór jak zawsze należy do projektanta, bo to jego zadanie, aby określić technologię wykonania. Pora na błędy popełniane przy projektowaniu i budowaniu płyt fundamentowych. Daj znać w komentarzu, czy któryś z tych błędów dotyczy Twojej płyty. Błąd pierwszy: brak izolacji brzegowej lub pionowa zamiast poziomej. Izolacja brzegowa ma swoje funkcje. Pierwsza z nich to zapobiegnięcie wysadzin mrozowych pod płytą, ponieważ jest budowana powyżej strefy przemarzania.
Moim zdaniem nie powinniśmy z niej rezygnować, nawet jeżeli wymieniliśmy grunt na niewysadzinowy. Zapobiegamy wtedy ujemnym temperaturom tylko pod częścią budynku. Na pewno jest konieczna przy posadowieniu bezpośrednio na płycie. Natomiast druga funkcja to właśnie eliminacja ewentualnej kondensacji pary wodnej w tym miejscu. Nie rezygnuj z opaski. Ekipom się nie chce jej robić albo popełniają kolejny błąd, czyli projekt nakazuje izolację XPS pionowo przy krawędzi płyty, zamiast poziomo lub ukośnie. W konsekwencji budynek zacznie delikatnie osiadać, ale płyta włożona pionowo już nie, doprowadzając do jej oddzielenia się od budynku, co powoduje delikatną szczelinę. Przez to powstają wysadziny mrozowe, gdyż grunt unosi brzegi płyty i płyta pęka. Błąd drugi. Słupy posadowione poza płytą. Słupy to integralna część płyty. Jeżeli nie będą leżeć wspólnie, to któraś część usiądzie więcej niż druga. Konsekwencje sam sobie dopowiedz. Błąd trzeci. Nieodpowiedni styropian pod płytą. Stosowanie styropian innego niż XPS jest co najmniej nieodpowiedzialne. Pamiętajcie, że ugięcie XPS-a to 2%, a EPS 10%. Przy płycie jest to o tyle istotne, że nierównomierne osiadanie na styropianie sprawi, że budynek jest w stanie nawet się przechylić. Nie mówiąc o tym, że możemy uszkodzić płytę, jeżeli nierówno rozłoży się ciężar domu. Pod płytą używamy wyłącznie XPS-a o wytrzymałości minimum 300. Żadnych innych materiałów. Błąd czwarty. Ułożenie styropianu bez betonu podkładowego. Wielu myśli, że styropian może leżeć bezpośrednio na piasku. Tworzy nam to dwa problemy. Pierwszy, rozjeżdżający się styropian i kolejny dotyczy stwierdzenia, że styropian zatrzymuje kapilarne podciąganie wody. Sam owszem, ale szczeliny pomiędzy nim tworzą właśnie takie kanaliki, dlatego istotne jest ulokowanie hydroizolacji właśnie na betonie podkładowym, szczególnie potrzebnym przy płycie na termoizolacji. Błąd piąty. Nieprawidłowe przejścia instalacyjne. Rury kanalizacyjne prowadzone skośnie przez płytę, bez tulei ochronnych, bez dylatacji. Osiadająca płyta działa na taką rurę jak gilotyna. Po czasie rura pęka lub się rozszczelnia. Naprawa praktycznie niemożliwa. Wszystkie przejścia przez płytę muszą być prostopadłe, w tulejach ochronnych lub z dylatacją obwodową około 10 mm, właśnie z takiej pianki. Błąd szósty. Zatopienie rur grzewczych w płycie konstrukcyjnej. To jedna z największych głupot technicznych, jakie widziałem. Co gorsza, awaria instalacji nie do naprawy bez zniszczenia fundamentu. Jeżeli ktoś proponuje Ci płytę grzewczą w 3 w 1, to odpuść. To innowacja, która może doprowadzić do katastrofy Twój portfel. Błąd siódmy. Folia budowlana jako hydroizolacja.
To najczęstszy błąd przy hydroizolacji. Folia budowlana nie jest materiałem hydroizolacyjnym do fundamentów. Nie jest odporna na bakterie gruntowe. Po kilku latach degraduje, pęka na kawałki. Efekt? Woda podciąga kapilarnie przez beton. Masz zawilgocenie, wykwity solne, pleśń, a to wszystko pojawia się nie zaraz, ale po kilku lub kilkunastu latach. Wtedy reklamacja jest niemożliwa, bo okres gwarancyjny już minął. Hydroizolacja to masa KMB bądź hydroizolacja cementowa. O każdej z nich mam osobny odcinek. Błąd ósmy. Stosowanie betonów W. Beton z oznaczeniem W to mit betonu wodoszczelnego. Jeżeli chcesz zastosować beton wodoszczelny, zastosuj napowietrzony. Jednak pamiętaj, że aby wykonać jako napowietrzony, musi być spełnionych kilka warunków, o którym mówię właśnie w tym filmie. Błąd dziewiąty. Brak betonu podkładowego. W szczególności kiedy chcemy położyć XPS-a na gołym piasku. O tym powiedziałem chwilę temu. Błąd dziesiąty. Nieforemna bryła. Dom na płycie powinien być maksymalnie foremny, najlepiej w kształcie kwadratu lub prostokąta. Zapewni nam to równomierne osiadanie całego budynku. Wyobraź sobie, że nawet meble powinny być mądrze rozmieszczone. Taka bryła powinna być foremna, gdyż często płyta nie leży bezpośrednio na gruncie nośnym. Jeżeli nie chcesz przegapić kolejnego odcinka, gdzie będę mówił krok po kroku, jak wykonać płytę, to nie zapomnij zasubskrybować kanału. Będziesz w stanie zweryfikować lub nauczyć się zadawać odpowiednie pytania swojej ekipie lub projektantowi. Do zobaczenia.